Dzień dobry, moje nazwisko Prędki Jacek. Dzisiaj zajmiemy się wklejaniem zdjęć oraz pracą z narzędziem tekst w programie Microsoft Paint. Będziemy realizować temat Ptasie trele z podręcznika do informatyki do klasy czwartej z serii Lubię to. To zaczynamy pracę. Na początku, tworząc nasz plakat, tutaj akurat wybrałem zamiast w podręczniku opisanej sytuacji ptaki w mojej okolicy, wybrałem sobie ptaki zimujące w Polsce. Na początku zmieniam kolor naszego projektu, a następnie tworzę jego tytuł. Ustawiam sobie czcionkę na wielkość odpowiednio dużą. Ptaki zimujące w Polsce. I tutaj będę jeszcze starał się, aby ten napis miał pseudocieniowanie, czyli aby posiadał kilka pokrywających się kolorów. Tu jest kolor jasno-niebieski. Teraz wybieram jeszcze jaśniejszy. Powtarzam tekst. Zmieniam kolor tym razem na ciemniejszy. Powtarzam tekst. I teraz, aby stworzyć wrażenie pseudo cieniowania, nakrywam warstwy jaśniejsze na ciemniejsze. Oczywiście kwestia oczywiście pokrycia, w jakim kierunku i z jakim wychyleniem, jest oczywiście już sprawą indywidualnego gustu. I teraz ten uzyskany napis właśnie w tym miejscu sobie umieszczam. Naszą następną czynnością będzie poszukanie obiektów, które chcemy zamieścić na naszej stronie, w tym przypadku oczywiście zdjęć ptaków. W internecie szukamy dowolnej, przykładowej strony, która posiada zdjęcia możliwe do wykorzystania przez nas. I tutaj może I tu może sobie wybierzmy z dwa przykłady. Może to być puszczyk. I w tym przypadku co robimy? Kopiuj grafikę. Włączamy dodatkowe okno Paint. Wklejamy nasz obrazek. Jak widzimy, on jest dosyć duży. I teraz będziemy zmieniali rozmiar. Wyłączamy zachowanie proporcji, co co prawda może niekorzystnie wpłynąć na nasz obrazek, ale chodzi o to, by wszystkie obrazki były równo skadrowane w naszym plakacie. Zmieniamy sobie w pikselach wielkość. Ja tutaj przyjąłem 400 na 400, czyli kwadrat. Można sobie oczywiście inaczej to ustawić. Teraz kopiuję. Następnie włączam okno z naszym plakatem. Wklejam. Ustawiam mniej więcej w miejscu docelowym. I teraz będę zdjęcie podpisywał, również wykorzystując efekt pseudocieniowania. Tym razem zrobię to z dwóch kolorów, pomarańczowego i czerwonego. Czyli zaznaczam kolor, zaznaczam tekst. Tekst będzie już mniejszy, wystarczą mi 32 piksele. O właśnie, takie coś. Powtarzam dla ciemniejszego koloru. Następnie zaznaczam. No, powiedzmy, że tak. Teraz pod nasze zdjęcie umieszczam napis. Przechodzę z powrotem do naszego obrazka. Wybierzmy sobie może poczciwego wróbla. Kopiuj grafikę. Również w kolejnym oknie. Czynności są analogiczne, czyli zmieniam rozmiar, wyłączam proporcje. Również ustalam sobie na 400 pikseli. Ale coś tutaj. A, bo zamiast 400 pikseli zrobiłem czterokrotne powiększenie. Już za chwilę będzie dobrze. Teraz kopiuję, wklejam, przemieszczam. Za chwilę o przemieszczaniu sobie jeszcze coś powiemy. I oczywiście podpisuję.
Zmieniam kolor. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby te kolory mieć te same. Najlepiej to wygląda w tym momencie. Następnie zaznaczenie przezroczyste. I teraz mamy już bardzo ładnie zrobiony nasz projekt. Teraz naszym celem byłoby to ładnie wypoziomowanie. Teraz kombinacją klawiszy Ctrl G włączamy siatkę i możemy sobie starać się przenieść nasze elementy naszego projektu w miarę równe miejsca. Oczywiście, aby to zrobić profesjonalnie, trzeba było tak naprawdę mieć odpowiednie funkcje formatujące w programie graficznym, ale plus minus pasuje. Siatkę wyłączamy. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby sobie dalej tworzyć kolejne elementy naszego projektu. Mniej więcej tak to wygląda. Mam nadzieję, że pokazałem bardzo ciekawą metodę tworzenia takich plakatów tematycznych. Zachęcam do własnej inspiracji oraz własnej pracy. Dziękuję za uwagę.